Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w dwudziestym piątym odcinku z kariery Road to Glory w sumie, gdzie Antoni Kamiński, były trener Legii Warszawa, kupuje swój własny klub w Anglii, Plymouth Argyle. Jesteśmy aktualnie w Championship, w naszym drugim sezonie. Zacznijmy od tego, że ja sobie tutaj zagrałem, symulowałem wszyscy, dosłownie wszystkie mecze z Southampton w pierwszym półfinale. I tak, to jest półfinał. I to, co mnie najbardziej zdziwiło, i tutaj na, nawet wam dam screenshota, że to była symulacja. Wygraliśmy trzy do dwóch z Manchesterem City w ćwierćfinale, co no było poza moim pomysłem w ogóle. Poza tym, co myślałem, ja myślałem, że Manchester City nas tak cztery zero zło i, i będzie git, e, odpadniemy, ale nie, wygraliśmy trzy do dwóch, więc teraz w dzisiejszym odcinku zagramy sobie mecz z Southampton w pucharze, później z Peterborough mamy mecz, no i w sumie zrobimy sobie wszystkie tutaj, no to powiedzmy, że zagram też z... A, Middlesbrough. Przesymulujemy wyjazdowy mecz z Bristol, Preston, z Rotherhamem i z Peterborough. To wszystko będą symulowane mecze, tylko po to, żeby szybciej skończyć ten sezon, żeby wyrobić się przed nową FIFą, która wychodzi tak de facto pod koniec tego miesiąca. Łatwo nie będzie. Ale dobra, przechodzimy w takim razie do spotkania, ale najpierw, po pierwsze, mamy w końcu coś w budżecie trans- na transfery, ale już zakos- zagospodarowałem ten budżet. Newman odszedł do Eintrachtu Braunschweig, ale to już było dawno wiadomo. Michael Cooper odszedł do Rangers za prawie pięć i pół miliona. Lolos, Lolos też odszedł do Sabadell za czterysta tysięcy. I później tak, ściągnęliśmy Ndiaye za Lekiego plus sześćset tysięcy. To jest zarąbisty transfer. Do tego ściągnęliśmy Azauiego za, za darmo. Później ewentualnie można go sprzedać, jeżeli na streamach będziecie chcieli kontynuację tej kariery, nawet jak FIFA dwadzieścia dwa wyjdzie. Ściągnęliśmy też Kauiego za darmo. Do tego za dwa miliony ściągnęliśmy Łukasza Fabiańskiego, więc mamy kolejnego polskiego piłkarza, kolejnego polskiego bramkarza u nas, osiemdziesiąt oceny ogólnej na, nadal. Ściągnęliśmy też Christiana Atsu. Do tego jeszcze ściągnęliśmy Andrasa Schafera. Powinienem o nim pamiętać, żeby go ściągnąć do Legii w FIFA dwadzieścia dwa, no bo oczywiście kariera Legią w FIFA dwadzieścia dwa powróci. Więc dobra, w takim razie skoro już wam powiedziałem wszystko, co się stało, możemy przechodzić do meczu. Ja sobie jeszcze szybko pozmieniam skład, no i widzimy się już w meczu tak de facto. Duże miejsce teraz ma Bengue, Moffat, teraz jeszcze Gerisz, ale bardzo dobrze broni Dmitrowicz. Nadal Cooper, nie mam nikogo komu podać. Teraz jest Moffat. Świetnie znaleziony Atsu, ale co to był za strzał, Boże!
Oj, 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 teraz zły błąd i Zieliński nas karci. Już jest jeden do zera dla Southampton. Ale tak mi się właśnie wydawało. Tak się cieszyłem z tych y, symulacji, że tak dobrze szły, a myślałem, że jak już wejdę do, do spotkania, to będziemy grać jak, jak, jak po prostu z dupy i no tak akurat jest. Ale teraz nie wiem, co się stało i... Dobra, ja już sobie odpuszczę ten mecz, przejdę do, do wyniku. W dwumeczu trzy do zera. Już nie ma sensu. Po prostu zagram sobie jeszcze jeden mecz. Nie ma sensu się denerwować. Więc dobra, przechodzimy w takim razie do szybkiej symulacji. Zespół troszeczkę zmieniłem, Leko na ataku. Nie mleko, tylko Leko. Nie wiem, czy ten zespół tak de facto ulepszyłem w, w tym zimowym okienku transferowym. Mam nadzieję. Breretonem na pewno bym, byśmy to zrobili, no ale teraz chyba go nie ściągniemy. Pritchard z jednym golem i później Buksa wszedł w czterdziestej ósmej minucie za Leko i w sześćdziesiątej pierwszej strzelił, więc wygrywamy dwa zero. Kolejne trzy punkty. Ale dobra, jesteśmy teraz przeciwko Bristol. Na, na ataku będzie Jepcott, za nim będzie Gerish i Dozel. Na lewym skrzydle Pritchard, na prawym Hardy. Defensywnym pomocnikiem jest Moffat. Lewym obrońcą jest Bengue, prawym Pedersen. Środkowymi obrońcami jest Guehi i Milligan. No i na bramce oczywiście Fabiański, który teraz, któremu ocena ogólna spadła na siedemdziesiąt dziewięć. Szkoda. To była póki co moja, moja jedyna osiemdziesiątka w klubie. No i niestety przegrywamy przeciwko Bristol na wyjeździe jeden do zera. Szkoda. Dobra, przeciwko Preston. Znowu szybka symulacja, więc jedyne co się zmieniło to Schaffer za Moffata na defensywnej pomocnic-, na defensywnym pomocniku. Kouassi wszedł za Pritcharda na lewe skrzydło i Davis na lewą obronę za Bengue. Więc szybka symulacja, no i zobaczymy. Zwycięstwo tak jest, trzy do jednego. Jepcott z dwoma golami i Dozel też z jednym. Bardzo dobrze, to mi się podoba. Jak oceny nowych piłkarzy? Schaffer sześć i pół, Kouassi sześć, Gary sześć i pół i Pedersen też sześć i pół. I mamy teraz konferencję prasową, ale już na te nasze konferencje prasowe do końca tej kariery nie będą, no bo w sumie już nie ma sensu, nie będzie kolejnego sezonu, więc po prostu będę odpowiadał na konferencje prasowe już tutaj w grze. Czy klub Middlesbrough może z wami przegrać? Oczywiście, że tak, no to jest piłka nożna i pomimo tego, że wiem, jaki jest mój zespół, wszystko może się wydarzyć. Czy poprzedni mecz wpłynie na, na morale rywali? Statystyki nie grają, nie powinien kompletnie. Czy ten zespół może grać cały czas na takim poziomie?
W sumie nie zamierzamy wyhamowywać, więc dlaczego nie? Dobra, więc nasz zespół Jepcott na ataku siedemdziesiąt siedem oceny ogólnej teraz, zanim Gerish in Ndiaye, na lewym skrzydle Fertoli, na prawym Hardy, defensywnym pomocnikiem będzie Dozel. Środek obrony to Guehi i Milligan, lewa obrona to Davis, na prawej Pedersen, no i na bramce oczywiście nasz nowy nabytek Łukasz Fabiański. To musi być wrzutka, jednak nie, jest Hardy, Gerish, no i jest bramka na jeden do zera, tam chyba Jepcott tą piłkę przepuścił dla Gerisha. Świetnie się ta dwójka rozumie. Jeszcze Jepcott, Gerish, Gerish do Fertoliego, Fertoli do Jepcotta, no i jest dwa do zera. W dwudziestej piątej minucie świetnie zaczynamy to spotkanie. No i oby tak dalej. Rasendia, Gerish, Gerish do Jepcotta, Jepcott z pierwszej piłki jest trzy do zera w czterdziestej trzeciej minucie. Jepcott się kłania. Drugi gol w tym spotkaniu po asyście Gerisha, więc no póki co ta dwójka pokazuje siłę w tym spotkaniu. Zatrzymany w sumie przez mój błąd, to ja chciałem zrobić akcję w stylu Neymara albo Messiego. W sumie Fertoli jest Argentyńczykiem. Jakim cudem za to jest karny? Przecież to jest normalna walka o piłkę. Jeszcze nawet miał piłkę przy nodze. No ale dobra. Akpom będzie strzelał w lewo. Nie, jednak strzelił w środek. No i niestety gol dla Middlesbrough. Fertoli, widzę Davisa, świetnie się podłączył do tej akcji ofensywnej. Będzie wrzutka na e, ala Trent Alexander-Arnold, ale niestety Gerish wrzutką na Jepcotta. Strzał obok bramki. Jest Jepcott, Jepcott. Jeszcze strzał obok bramki. Na Kouassiego teraz bardzo dobra szansa. No i to, co powiedziałem, Kouassi mógł jeszcze wejść i strzelić, dobić Middlesbrough i właśnie to zrobił. Tu już się chłopak nieźle wita z kolegami z drużyny. Może Jepcott i Gerish w końcu będą mieli pomoc. Dobra, wychodzimy na ostatni mecz z Rotherhamem. Yy, I zmieniłem troszeczkę skład. Na bramce będzie Fabiański, który będzie tym razem kapitanem. Przed nim będzie Guehi i Snedon. Na lewej obronie będzie Nec. Na prawej Pedersen. Defensywnym pomocnikiem będzie Moffat. Przed nim będzie Gerish Ndiaye. Na prawym skrzydle będzie Kouassi, na lewym Fertoli i na szpicy będzie Leko. Więc yy, no kompletnie inna Przednia trójka. Ale chcę zobaczyć, jak sobie poradzą przeciwko Rotherhamowi. Więc szybka symulacja, to będzie ostatni mecz w tym odcinku i tak, Fertoli strzela i Leko dwa razy. Więc no, jestem zadowolony. Jestem naprawdę zadowolony. Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. W tym momencie jesteśmy w piątej rundzie F A Cup. Nie wiem, jakim cudem tak daleko zaszliśmy. W Carabao Cup niestety, niestety odpadliśmy w półfinale. No ale i tak, że zaszliśmy do półfinału Ka- Carabao Cup, to i tak jest, no muszę powiedzieć, nie spodziewaliśmy się tego. No ale dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, zostawić też subskrypcję. Piszcie komentarze, piszcie propozycje klubów, którymi można zrobić kariery w następnej FIFA. Pamiętajcie, że na pewno będzie e, kariera naszego klubu. E, dowiecie się, jaka nazwa klubu będzie, jak po prostu FIFA wyjdzie. E, I do tego na pewno będzie kariera Legią, więc e, wy będziecie mieli do wyboru jedną drużynę z pięciu najlepszych lig, więc wybierajcie, którą, którą chcecie. Wiem, że tam było kilka, kilka osób, które chciałyby na przykład Bayern. W sumie zastanawiam się, czy w FIFA dwadzieścia dwa będę robił karierę z Ligi Włoskiej, dlatego że chciałbym, ale coraz więcej drużyn przenosi się do P S A i nie chciałbym robić kariery drużyną, która nie ma licencji. Tak to muszę wam powiedzieć. Ale dobra, znowu się rozgaduję. Widzę się z wami już za niedługo. Do zobaczyska. Cześć.